Siemka, braci.
Dobry wieczór. Czołem Wielkiej Polsce. Kochani, w dniu pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w dzień ważnego dla wszystkich Polaków święta, Wojciech Olszański, przywódca ruchu Rodaków Kamratów oraz wyrosłej na jego bazie partii politycznej, w czasie odbywania dozoru policyjnego został zatrzymany celem odbić, odbycia wyroku pozbawienia wolności. Wojciech Olszański nie był informowany, iż takie postępowanie wobec jego osoby się toczyło i że zapadło przeciwko niemu jakiekolwiek orzeczenie skazujące. Wszelkie informacje ze strony organów ścigania i sądu dotyczące tego postępowania były prawdopodobnie kierowane na adres domowy Wojciecha Olszańskiego w czasie, gdy przebywał niesłusznie aresztowany w zakładzie karnym w Potulicach. Takie działanie organów państwa polskiego w sposób celowy uniemożliwiły Wojciechowi Olszańskiemu ze skorzystania z gwarantowanego przez Konstytucję R P prawa do obrony. Obecnie naszemu liderowi udzielana jest profesjonalna pomoc prawna celem wznowienia postępowania karnego, w jakim bez swojej winy nie brał udziału i prowadzi do uchylenia wyroku zapadłego w sprawie, o jakiej wszczęciu nie był poinformowany. Postępowanie karne będzie kontynuowane z udziałem Wojciecha Olszańskiego i niedługo znów znajdzie się na wolności i będzie przewodniczył patriotycznemu wiecowi ruchu Rodaków Kamratów w dniu jedenastego listopada na Kopcu Kraka w Krakowie. Nie sposób jest jednak nie dostrzec, iż dzisiejsze zatrzymanie naszego kamrata jest celową akcją sił systemu mającą udaremnić zaplanowane w dniu jedenastego listopada uroczystości w Krakowie.
System okupujący naszą ojczyznę dostrzega potęgę i siłę liczebną ruchu rodaków kamratów, jedynej dziś prawdziwie oddolnej i patriotycznej formacji opartej o idee narodowe Romana Dmowskiego i Bolesława Piaseckiego. Władze polskojęzycznego systemu, chcąc zniszczyć ruch rodaków kamratów, sięgnęły po środki represji znane z systemów totalitarnych. Nieprzypadkowo celem uderzenia jest niekwestionowany lider naszego ruchu. Nasi wrogowie uważają bowiem, iż zatrzymanie naszego przywódcy doprowadzi do rozpadnięcia się struktur ruchu rodaków kamratów i odwołania wiecu na Kopcu Kraka. Nic bardziej mylnego. Polacy, patrioci zrzeszeni w licznych kamrackich stowarzyszeniach w ciągu dwóch lat wspólnego marszu okrzepli i zahartowali się w boju. Tak jak kraty Berezy Kartuskiej i Twierdzy Brzeskiej nie złamały kręgosłupa przedwojennych polskich narodowców, tak obecne represje nie pokonają ich duchowych następców, rodaków, kamratów. Maszerujemy, by odbić Polskę z rąk wroga. Wszyscy widzimy się jedenastego listopada w Krakowie na Kopcu Kraka. Śmierć wrogom ojczyzny! Czołem Wielkiej Polsce! Kłaniam się nisko, Marcin Sadowski. Do zobaczenia.
Siema kamraci.